CamboLife Kambodża. Ja się dzisiaj szykuję do wyjazdu, jest niedziela. Będę musiał jechać na kilka dni prawdopodobnie do Phnompenh. A co wam chciałem pokazać, to tam jakieś czarne chmury, jak widzicie, od strony Bokoru. Idzie jakaś burza. Tutaj po środku jak na razie jeszcze mamy słoneczko, ale z drugiej strony też idzie burza. Także może być ciekawie. No. Pora deszczowa w Kambodży tak często właśnie wygląda. A ja jadę do fryzjera, do starego miejsca CK. Ja już na miejscu. Muszę chwilę poczekać na właściciela, którego już widzieliście tutaj. No, a my jesteśmy w tym starym miejscu, gdzie przez chwilę CK sobie urzędowała, a no tutaj widzę, że postawili fotele. Tutaj też kupili półeczki, jakiś stoliczek, fotele. I też nadal prowadzą ten biznes z tymi paznokciami. Zatrudnili jakąś dziewczynę. A tak poza tym chyba się nic nie zmieniło. A to jeszcze, nie wiem w sumie przy tych fotelach, ale wydaje mi się, że ciekawa rzecz. Dlatego, że wygląda na to, że to jest chyba popielniczka. Chyba raczej na pewno. No, tutaj też zresztą. <laughs> Myślę, że fajna opcja. Jak ktoś pali, chociaż no trochę palić i <laughs> to raczej niewygodne dla fryzjera, ale myślę, że kiedyś tak właśnie mogło to wyglądać, że ktoś sobie siedział i popalał papieroska podczas strzyżenia czy golenia. Ciekawe. Wcześniej, powiem szczerze, tego nie zauważyłem. O, mój tuk-tuk jest, zobacz, jak się wygląda. No, ja jak zwykle opóźniony, ale pokażę wam taki niezwykły tuk-tuk, bo masa jakichś gadżetów, firaneczek. Z przodu widzieliście, też wygląda dosyć zabawnie. Głośnik, zobaczcie jaki.
No ale zostało mi jeszcze jakieś 7 minut do autobusu, tak? Do autobusu, może do busa. Mam nadzieję, że się wyrobię. No ale ja jak zwykle mam opóźnienia. Ja już w drodze do Phnom Penh. Pytacie mnie o nową aktorkę. Nowej aktorki na razie nie ma. Ale za to są szczeniaczki fajne. O. Ja nie wiem, jaki jest napasiony, że jak bomba wygląda. Może jakiś chory, nie wiem. Ale tu jest też jeszcze jeden do karmiania, ale też taki grubiutki. W busie sporo turystów, jakichś hiszpańskojęzycznych. Widzę, że zawsze się na tej samej stacji zatrzymują. Bo zazwyczaj jak jadę do Phnom Penh, to zawsze stajemy na tej samej, jakiś układ. No ale życie. I wszędzie kokosy, jak to w Kambodży. Ja jadę na spotkanko, a pokażę wam, jak się pod prąd jedzie tuk-tukiem w Kambodży. O, teraz już się <laughs> dołączył do ruchu, także... Ale tak z 500 metrów pod prąd jechał, także... Tak to wygląda. CamboLife Kambodża. Ja jestem u znajomego, bo dzisiaj mu się rodzi syn, a pokażę wam, jakie widoczki tutaj ze szpitala. Wszędzie wieżowce, wszędzie zielono, dosyć ładnie to wygląda. A fajne balkoniki, zobaczcie ile roślinności. No a tutaj zapewne jesteśmy w jakiejś prywatnej klinice. No ale muszę przyznać, że wszystko wygląda dosyć porządnie. TV, obszerny pokój. Także jak widzicie, prywatne kliniki w Kambodży. Pewnie jak wszędzie prywatne wyglądają. No na wysoki standard.
Oczywiście przyjechałem do Phnom Penh w kilku celach, ale jeden właśnie z tych celów był tutaj odwiedziny znajomego, narodziny jego syna. Także wczoraj przyjechałem troszkę późno, ale się wyrobiłem i się udało. Dzisiaj z rana jestem już w szpitalu. Jutro mam jedno spotkanie, także się dzieje, o. Phnom Penh, Kambodża. Ponoć kraj trzeciego świata, a zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Akurat jesteśmy teraz, można powiedzieć, takie troszkę Chinatown. Ja obecnie znajduję się w Bridge Club Hotel. A tutaj zobaczcie, jak budują się kolejne budynki. O, nie wiem, ile tu jest pięter, ale na pewno mega dużo. Tutaj myślę, że pod nami jest gdzieś piętro. Ciężko stwierdzić, ale myślę, że gdzieś 10, 12. My jesteśmy chyba na 17 piętrze. O, tam troszkę widać kawałek Phnom Penh. Tutaj już jakiś wykończony apartamentowiec. No co mogę powiedzieć? No, Kambodża buduje się. Dużo mieszkań. Na pewno budują. Ostatnio rozmawiałem ze znajomym też i niestety, ale no recesja na świecie też uderza w Kambodżę. Wiecie, tych mieszkań nabudowali, apartamentowców na tyle dużo. Kiedyś, jak powiedział mi znajomy, mieszkania były sprzedawane jeszcze w ogóle przed budową budynków apartamentowców. Teraz to już się zmieniło i jest, można powiedzieć, nadmiar i już mieszkania nie schodzą tak jak wcześniej. Ponoć, z tego co wiem, mają masa Chińczyków ma napływać do Kambodży, także być może oni będą zasiedlać Phnom Penh i Kambodżę. Myślę, że głównie Phnom Penh, bo to jest jednak stolica, ale na pewno widać, że cały czas rośnie Phnom Penh niesamowicie. Tutaj teraz akurat jesteśmy, no można powiedzieć, w Chinatown. To jest taki kawałek Phnom Penh, gdzie Chińczycy inwestują niesamowite pieniądze. No widzicie tutaj też obok też kolejny apartamentowiec jakiś.
No, robi to wrażenie, no nie będę ukrywał. Wiadomo, każdy ma różne zdania na temat Kambodży, ale myślę, że ze względu na to, że to społeczeństwo jest cały czas bardzo młode, 28,6 to jest średnia wieku. Dodatkowo, wiecie, oni mają średnio 5, 6 dzieci, także na przyszłość na pewno Kambodża cały czas będzie się rozwijać. No i to się da wszędzie odczuć, no i to widać po inwestycjach w Kambodży. Z takich ciekawostek Wam jeszcze pokażę, bo tu jesteśmy teraz, można powiedzieć, w kuchni. <laughs> Tutaj mamy płytę indukcyjną, ale mamy też oczywiście Khmer style, khmerski styl, <laughs> czyli jest no tutaj takie urządzenie, wok i kuchenka gazowa. Tutaj oczywiście wsadza się z boku taką butlę z gazem małą. Nie wiem, czemu nie używają. No w sumie ma to sens, no bo ten wok raczej nie będzie działał na płycie indukcyjnej tak samo jak na gazie, chociaż nie wiem, może mogę się mylić oczywiście, ale <laughs> dziwnie to wygląda. Jest płyta indukcyjna, a tu jest taka kucheneczka mała do woka. No a tak wygląda ogólnie apartament tutaj. Dwie sypialnie, łazieneczka też. No niczego sobie. Jest i prysznic, toaleta. Tak to się prezentuje. Salon. Mamy tutaj jedną, drugą sypialnię. Salon TV, balkonik. Tutaj na zewnątrz już Wam pokazywałem, co jest. Tutaj jest też jeszcze wyjście z sypialni drugiej. A tak wygląda widok. Niestety, no ten budynek przesłania nam <clears throat> widok na Phnom Penh. No co nie zmienia faktu, że i tak wygląda to całkiem fajnie. Pokażę Wam jeszcze tutaj, akurat teraz wsiadamy do windy, ale widok na Phnom Penh. Wiem, że jest troszkę tutaj za szybą, nie jest taki przejrzysty, ale zobaczcie, tutaj mamy stare budownictwo i nowe. Mekong, statki na Mekongu. Kolejne chińskie inwestycje. A tu dalej mamy część Phnompenh. No myślę, że wieżowców w Phnom Penh jest kilka razy więcej, jak nie kilkadziesiąt razy więcej niż w samej Warszawie. Temple, restauracja, kawiarnia. Powiem wam szczerze, że jestem pierwszy raz jestem zaskoczony, bo dużo osób, którzy pracują gdzieś online, mega dużo jakichś, o, jak możecie zobaczyć, komputerów. Ludzie pracują tutaj online, zdalnie. No jest to bardzo ciekawe, uważam. My przyjechaliśmy tutaj na obiad, może jakąś kawkę. O, zobaczcie, każdy, nawet mnie nie widzą, bo każdy pracuje zdalnie na fotelach. <laughs> Klimat fajny i oczywiście jest też klimatyzacja. Tutaj mamy taką ścianę. O, właśnie w tym miejscu jesteśmy. Jesteśmy na pierwszym piętrze, bo jeszcze jest oczywiście parter. Może wam pokażę. Bo nie wiem, czy ktoś do nas przyjdzie, żeby coś zamówić. O, tam mamy, widzicie, parterek. No, ale powiem wam szczerze tak, klimatyzacja. Widzę, że dobrze działający Wi-Fi, bo każdy tutaj korzysta. Książki. Fajny wystrój. O, może tutaj pana poprosimy o jakieś menu. Idę na dół. Mamy na celu coś z wołowiną i piwo. A pokażę wam jeszcze tutaj na dole. Też oczywiście masa Khmerów, Chińczyków. Widzę, że nawet jakiś skuter. Myślę, że jakiś klasyk tutaj stoi. A tu mamy jakieś takie stare urządzenia. O, wygląda to całkiem ciekawie. Oczywiście tutaj to miejsce, Temple, jest jako kawiarnia i piekarnia. Nie wiem, czy tutaj dostaniemy jedzenie, o którym myślimy, ale ja, tak jak mówiłem, jestem pierwszy raz, wygląda to bardzo, bardzo fajnie, taka klasyka. A jeszcze wam pokażę tutaj kolejne ciekawe rzeczy. Jakieś maszyny do pisania.
To powiem szczerze, nawet nie wiem, co jest. To też nie, jakieś radioodbiorniki. Tutaj jakiś kaseciak. No i do góry też jakieś rzeczy. No i tak jak mówiłem, masa tutaj jakichś pracowników online. Myślę, że mega popularne miejsce, jeśli chodzi o zdalne prace. My cały czas Temple Coffee and Bakery i dostaliśmy jedzonko khmerski loklak. Tak to się prezentuje. Powiem wam szczerze, że bardziej dzieło artystyczne niż potrawa dla mnie. No ale zaraz będę próbował. Myślę, że wam powiem, jak to smakowało. Cena $7. Jesteśmy na Bassac Lane. Jak widzicie, mega duży ruch. Powiem szczerze, że kiedyś bywałem tutaj bardzo często, ale się tak mega pozmieniało. Tutaj jest Backstreet Bar, a tu mamy Mama Wong. Jest to restauracja, którą prowadzi Polak. Jak widzicie, akurat może teraz nie ma dużo gości, ale naprawdę mega fajne jedzenie. Dużo tutaj, jak widzicie, też dostawców przyjeżdża, bo dużo zamówień. Teraz czekają na odbiór jedzenia. Ogólnie tutaj ta dzielnica, te wszystkie restauracje, mega duży ruch. Akurat teraz, jak widzicie, teraz wszystko się zablokowało i nie mogą ludzie się poruszać. A my idziemy akurat na pizzę. Tutaj ktoś wiezie Kambodżę w butelce i zieloną, i czerwoną. Ale myślę, że jak widzicie na filmie, klimat dosyć interesujący. Inpexo.com jest to połączenie biznesu tradycyjnego z systemem blockchain. Na ich stronie możecie zobaczyć, jakie obecnie projekty rozwijają oraz możecie wypełnić formularz, aby dowiedzieć się więcej w bezpośrednim kontakcie z przedstawicielami inpexo.com.